Gothic 2 to świetna gra, jednak wiele osób zniechęca jej słaba oprawa graficzna, która nie umywa się do dzisiejszych hiperrealistycznych gier. Z pomocą jednak przychodzi modyfikacja L'hiver Edition, która powinna zadowolić, a przynajmniej poprawić rozgrywkę nawet najbardziej wymagającym graczom. Główną zaletą moda jest przede wszystkim zmodyfikowana szata graficzna, czyli nowe tekstury oraz obiekty, zmienione oświetlenie, rozszerzone i przemodelowane lokacje Khorinis czy Górniczej Doliny. Jednak zmiany w grafice to nie wszystko. Mod znacząco wpływa na balans rozgrywki, a także zwiększa jej poziom trudności. Na liście zmian znajdziemy wiele nowych przedmiotów z pancerzami i broniami, przeciwnikami, umiejętnością patroszenia zwierząt, bez której teraz w zabitych stworach nie znajdziemy już mięsa, a będąc czeladnikiem Harada, móc będziemy wykuć wiele nowych mieczy. Co ciekawe, od teraz możemy też ulepszać na kowadle niektóre zbroje, a będąc łowcą smoków, nauczyć w piątym rozdziale u Benneta produkcji ciekawych ostrzy. Modyfikacja utrudnia również grę przez obniżenie statystyk obrony zbroi, a także wartości przedmiotów, jakie będziemy oferować kupcom na sprzedaż. Sytuacji nie polepsza też graczowi fakt, że potwory mają zwiększone statystyki oraz zasięg, z jakiego reagują one na gracza. W modyfikacji zaszło również kilka innych, mniejszych zmian, a chociaż nie zmienia ona w jakikolwiek sposób fabuły, jest jak najbardziej godna polecenia i to nawet z tego prostego powodu, że jest przyjemna dla oka, co na pewno zdecydowanie poprawia odbiór całej gry. Dzięki za uwagę, mówił dla Was doktor Borginson.